Od marca wszystkie uroczystości, których organizatorem jest miasto, przebiegają zupełnie inaczej niż do tej pory. W związku z panującą epidemią koronawirusa w tym roku osiemdziesiąta pierwsza rocznica wybuchu drugiej wojny światowej będzie obchodzona w innych warunkach.
Wiosną tego roku myśleliśmy, że już te uroczystości pierwszego września będą mogły przebiegać tak jak zawsze, czyli będziemy mogli wspólnie spotkać się i uczcić pamięć poległych. Natomiast no, warunki, w których aktualnie się znajdujemy, czyli wciąż duża ilość osób, które ulegają zakażeniu, sprawiają, że jednak chciałabym odwołać się do Państwa z takim apelem, abyście Państwo te relacje z tych uroczystości, które będą w tym roku wyjątkowo skromne, ale powodem tego jest tylko i wyłącznie wciąż panujący stan epidemii, abyście Państwo te relacje obejrzeli czy za pośrednictwem telewizji kablowej, czy też będziemy uruchamiali inne kanały online.
Tegoroczne uroczystości ze względów bezpieczeństwa zostaną ograniczone do minimum.
Będą to skromne uroczystości, nie będzie też kompanii honorowej. Też chciałabym taki komentarz, pokusić o taki komentarz, tak naprawdę to również zależy, to przede wszystkim zależy od nas, od tego, czy będziemy sprawy bezpieczeństwa naprawdę traktowali priorytetowo, czy będziemy zachowywali dystans społeczny i reżim sanitarny, który wciąż obowiązuje, przestrzegali. Gorąco Państwa do tego zachęcam. Jeżeli jesteście w miejscach publicznych, po prostu zakładajcie maseczki, dezynfekujcie dłonie i ograniczajcie Państwo kontakt do tego niezbędnego minimum, bo jak sami Państwo widzicie, ta fala zachorowań jest wciąż bardzo wysoka.